Cześć, dzień dobry, witamy serdecznie z firmy BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Za chwilę załadunek walca do robót ziemnych HAMM 3412 ViO, czyli ziemniak z oscylacją. Adaś za sterami, Tomasz na lawecie i nasz ziemniak tutaj odnowiony, bardzo ładny, pomalowany, bez problemu wjeżdża na górę. Już jest załadowany, także szybka akcja. Nie minęło 30 sekund i maszyna już jest na transporcie. Ładnie podjeżdża na koniec lawety. Dojazd do końca. Tutaj to podniesione obramowanie walca, bębna właściwie, idealnie wpasuje się w lawetę i już maszyna jest załadowana. Jeśli szukacie używanych maszyn drogowych, serdecznie zapraszamy do kontaktu. W ofercie także wynajem maszyn drogowych oraz sprzedaż fabrycznie nowych granulatorów do dystryktu asfaltowego marki KAMS oraz przenośników, przesiewaczy, kruszarek marki TISAP. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.